Masz w bazie, jakbyś chciał.
Boże, pająk idzie, pająk idzie, pająk.
O kurwa, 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 kurwa.
Pająk, pająk, pająk,
O
Do
pająk, pająk.
kurwa, kurwa!
bazy!
Zaatakował mnie!
<gasps>
Jaki on wielki? Ja pierdolę! Ło, <laughs> skacze!
Ej, ta kurwa mnie atakuje, a nie zdążyłem zrobić tego. Uwaga, bo on strzela.
Wiecie, że ja stoję za nim, nie? Tak, tak tylko mówię. Ale mam bekę.
O, co to za aglomerat?
O nie, teraz na mnie! Wypierdolę!
Mrówki.
Otóż ma to! Pyk, pyk, pyk go, pyk go, pyk go, pyk go w pyrę, pyk go w
Uciekaj, uciekaj, Matson!
Kurwa, jak ma dużo HP.
pyrę, pyk go w pyrę. Ała.
Ujeżdżam pająka!
Umarła.
Ty on mnie kurde wybił w powietrze, halo.
Podnieś mnie ktoś.
Zaraz cię podniosę, tylko muszę...
Mnie też proszę. Mnie
Poczekajcie, poczekajcie, zaraz spróbuję was podnieść.
wystrzeliło w kosmos mnie.
O fuck.
Daria, chowaj się. Leżycie?
No.
Tak.
Dobra, Matson podnoszę.
Już więcej nie buduję w tej grze.
W kosmos poleciałem.
To bardzo niewdzięczna rola.
<laughs>
Ale dzięki tobie ile wytrzymaliśmy, Daria.
Darek.
Gdzie jesteś?
No, forteca się sprawdziła.